Cześć!
Boże, dziękuję Tobie za ten cały dzień, który miałem, za dzieci, które widziałem i mogłem się z nimi bawić. I proszę Ciebie o dobrą noc. Amen. A! Sandra! Co ty jeszcze robisz o tej godzinie? Sandra, ja chciałem iść spać, a co ty się bawisz?
No! O, jaką ładną masz piżamę. Też mam fajną, nie?
Weź no, <laughs> już jest późno, trzeba już iść spać.
Ale ja chciałam dokończyć grę. Dzieci mi pokazały, że jest taka fajna.
Ale to trzeba było wcześniej sobie zagrać, albo jutro zagrasz, już jest późno, patrz, już nie ma słońca.
Ale to jest fajna gra. Podróże Apostoła Pawła.
Ech, no dobrze, może jest fajna, ale potem jutro będziesz niewyspana i nie będziesz miała na nic ochoty. I ani siły, ani co.
No będę spała dłużej i tyle.
No nie, bo jutro przyjdą dzieci i będzie trzeba dla nich nagrać nowy odcinek, nową historię i nie będziesz miała siły na to.
Ale mnie się nie chce spać, Rabi.
Nie no, słuchaj, Sandra, ja ci powiem tak. To nie jest dobrze siedzieć tak późno w nocy. Jednak nasze ciało i nasz mózg potrzebują odpoczynku.
A po co?
Musi mózg przyswoić informacje, których się nauczył. Mięśnie muszą się zregenerować, jeżeli na przykład coś ćwiczyliśmy. Mięśnie muszą się nam zregenerować.
Nie, nie martw się, ja dzisiaj nic nie ćwiczyłam.
Ale nawet jeżeli nic, to też potrzebują odpoczynku, bo później będą przemęczone. No i może się pogorszyć twoje zdrowie. A na przykład mózg też potrzebuje odpocząć. Moi uczniowie czasem po nocach uczyli się zadań, które im zadałem, a później nic nie pamiętali na następny dzień, bo byli już tak zmęczeni, że już nic nie pamiętali, pomimo tego, że uczyli się długimi godzinami.
Czyli powinnam iść teraz spać, nawet jak mi się nie chce, tylko dlatego, żeby mój mózg odpoczął, moje mięśnie odpoczęły i żebym następnego dnia miała jeszcze więcej siły na zabawę, na przygody, lepiej potrafiła zapamiętywać różne rzeczy, potrafiła szybciej biegać I żeby mi lepiej poszło w tej grze.
Tak. No i też pamiętaj, żeby nie wyjść ze swojego rytmu, bo potem im później zaczniesz chodzić spać, potem znowu jeszcze później, to potem będzie bardzo późna pora. Człowiek ma też pewne pory, w których lepiej wypoczywa, więc jeżeli wcześniej się kładziemy, lepiej wypoczywamy, niż gdybyśmy położyli się późno w nocy.
To ciekawe. To znaczy, że jak będę spała w dzień, to nie wyśpię się tak samo, jakbym spała w nocy?
Tak. Dlatego Pan Bóg stworzył noc od spania.
A
Więc radziłbym ci iść już spać.
w sumie to jest bardzo mądre. Jak świeci mi światło, to bardzo szybko otwierają mi się oczy.
Mhm. Dobra, to zostaw mi tutaj tego tableta.
Będziesz grał?
Nie, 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 nie. Ja idę spać.
Przykryję cię.
A, dziękuję.
Dobranoc, dzieci. Pa!